Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zdrapeczki za 45 zł, szybkie 50, krzyżówka mała, magnetyczne 5 i 3 razy Paradiso. Tu zrobimy taki teścik, mamy 2 razy numer 1 i raz szóstka. Środkowe rządki nadrapałam w krzyżówce, zostawiłam znaki zapytania. Trzymajcie kciuki, bierzemy się do drapania. Słuchajcie uważnie, bo będzie hasło. W bonusie szukamy 50, numerek 55, a jest worek i szukamy trzech takich samych kwot. No na razie mamy trzy różne. 50 po raz pierwszy, 500 po raz drugi. No takie 500 by się przydało, 2 złote i mamy guzik. No niestety nic. Zaczynamy półstakiem. Teraz weźmiemy sobie tą krzyżóweczkę. Nic tu się nie ułożyło. No jestem ciekawa, czy coś dzisiaj wydrapiemy. Mamy B, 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 B. Chyba tyle, pewnie pomijam. To sorry, ale życie ślepego. L, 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 L. Kolejna to jest Y. Oj, nos mnie zaswędział. Niedobrze, niedobrze. W. Tu mamy W. No nic tu się nie układa, słuchajcie. Z. Czasem lubię te małe krzyżówki, ale one chyba mnie nie bardzo. P. P, P, P. Okej, chyba tyle. A, mamy Alpy. Tak czułam, że dadzą A, bo nic tu nie ma. A, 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 ale te A to nam nic nie da. Ok, i ostatnia jest to C, ale jest pustaczek. No pięknie. ST kontrolne. Słabo chyba kciuki trzymacie. Magnetyczne 5 z numerem czwartym i szukamy piątki czarnej bądź niebieskiej, czy tam granatowej, jak to woli. A jest 9, 3, 4, 6, 7, 4, 8, 3, 9. Jest piątka czarna, super, nie będzie zera. 6, 2, 9, 4, 1, 3, 1, 8, 1 i 7.
A pod piątką szalone 10 zł, ale jest. Kontrolnych nie znam, nie kojarzę. Pokazuje mi się S, no to chyba tak być musi. Fajnie, coś jest. Bierzemy się za Paradiso z numerem 1. Łyczek kawy. Wszystkie trzy zdrapki są z różnych paczek. Tu pojechałam, na szczęście kontrolnej nie zdrapałam. Mamy strój. Także jak będę pomijać, to sorry. Cała ja. Płetwy. Jak to mówiłam, cicho biegi do pływania. Szorty. Galoty. Okej. Palma. Tu są palmy. Palma to nam odbije od tych wygranych na pewno w końcu. Łódź. Łódź, łódź, łódź. Okej. Rozgwiazda. O, tu jeszcze torba. Okej, chyba tyle. Tęcza. Jest tęcza. Okej. Okulary. Pan Hilary. Dobra. Kotwica. No to jeszcze nie dadzą latarni i mamy 200 tysięcy. Serduszko. Pomarzyć, dobra sprawa. Nutka. No, chyba nic z tego nie będzie. Okej. Wiadro. Wiadro, wiadro. Tu jest wiadro. Cytrynka. A, pomarańcza. No dobra, ale to i tak nie wygląda jak pomarańcza. I ostatni symbol, foto. No i co? Jajco. Nic tu nie ma. W tej jedyneczce. Kontrolne różne. Niedobrze, niedobrze. Teraz tą drugą jedyneczkę sobie weźmę. W żadnej, mówię, zdrapeczce nie ma nic tu ułożone. Mamy flaminga. Arbuz. Arbuz tam był nam potrzebny. Kurza twarz. Okej. Kolejny symbol. Napój. Napój. I kto ogląda, pisze w komentarzu makabra. Makabra. <laughs> Kto ogląda, takie hasło wpisuje. Ok. Latarnia. Latarnia, latarnia. No ciężko, ciężko to widzę. Pomarańcza. Jakiś fatum, kurza twarz. Słoneczko.
Posypali słoneczkami. Za oknem, jak nagrywam, też słoneczko, okulary, delfin. No i gdzie ten delfin? Tutaj jest delfin. Motylek. Nutka, nutka, nutka. Płetwy, przedostatni symbol i na koniec mamy palmę. I co? Kolejny pustak. Pięknie, pięknie. Pustakowo. Pustakowo. Obie jedynki puste. Może to dobrze, że się nie zdecydowaliśmy na udawaną paczkę Paradiso. I na koniec szósteczka. Ostatnia szansa. Mamy płetwy. Łódź, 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 łódź. Okej. Torba. Torba plażowa. Okej. Kapelutek. Kapelutek. Kotwica. Delfin. Jest delfin. Łabędź. Okej. Kompas. Gdzie jest kompas? Tu jest kompas. Okulary. Okej. Wiadro. Wiadro, wiadro. No chyba nic z tego nie będzie. Termometr. Termometr, termometr. Latarenka. Latarenka. Tu, tu. <clears throat> Przedostatni liść. No nie zapowiada się tu. Makabra. A nie, mamy dychę. No to fajnie, chociaż tyle. Szósteczka uratowała. O, i druga dycha, 20 zł. No, to podnieśli mnie na duchu. Sprawdźmy kontrolne. U, nie, coś się nie zgadza, bo F, czyli jeszcze coś kurwa pominęłam. O Boże, jedyny. Strój nie było. Krab był? Nie. Tęczy nie widzę. Czyżby był motylek? Nie. Ta ropucha? Nie. Nie no, chyba się tu nie odnajdę, nie? 20 zł to nie jest, bo 20 zł to jest C. Co ja tu odpierdzieliłam, ludzie? Arbuz czy był? Nie było. Piłka? Nie było.
Strój. Nie było. Nie no, szaleję zaraz. Mewy nie było. Kraba nie było. Fala. Nie, nie było. Dobra. Nie, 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 bo tu zaśniemy. Masakra. Dobra, ja nie będę tego szukać. F to jest, nie wiem, chyba, nie wiem w sumie ile. Czy 3 dychy, czy ile. Nieważne, ja się dowiem po nagraniu, nie ma co przeciągać. Szukam już ja. Gdzie jest te Paradiso? Ok, kontrolne Paradiso. F to jest 30 zł, czyli gdzieś dycha pominięta, ok. Czyli tu mamy 30 zł, tu mamy dychę, czyli na 45 zł 40. Odcinek fajny, uratowany. Przepraszam Was za problemy z kontrolnymi. Żegnam się z Wami, zostawcie łapki, subskrypcje, pamiętajcie o haśle. <clears throat> Mowę mi odjęło, do usłyszenia. Pa, pa, pa.